Dzień dobry Państwu, jesteśmy w miejscowości Wólka Łęczeszycka, ze mną Damian Pruszkowski i jesteśmy w kwaterze.
Jesteśmy w kwaterze Ligola, Red Idola. Właśnie skończyliśmy montaż i sprawdzanie instalacji zraszania nadkoronowego.
Widzę, że przygotowania do przymrozków idą pełną parą. E, miejscowość, w której jesteśmy, znajduje się w zadoleniu i zdarza się tak, że tutaj temperatury czasem są niższe, niestety niższe od prognoz. Przy jak, od kiedy to zraszanie nadkoronowe macie i jak do tego doszło, czy, czy kiedy zapadła decyzja o, instala- o, o, o montażu tej instalacji?
Skończyliśmy montaż instalacji w tym roku. Zdecydowaliśmy się, ponieważ w zeszłym roku tutaj plon był bardzo niski.
Czyli straty były, dało się odczuć.
Tak, tutaj były bardzo duże straty.
Przy jakiej temperaturze planujesz uruchomić system zraszania nadkoronowego?
System zraszania planuję uruchomić, gdy temperatura będzie jeszcze powyżej zera, około jednego stopnia Celsjusza.
Rozumiem, żeby e, korzystać z ciepła krzepnięcia, a później z izolacyjnej funkcji lodu, e, mówiłeś, że woda musi zawczasu pokryć tkankę zieloną i te najbardziej e, wrażliwe, prawda, części, czyli pąki. System jest ukończony. E, wszystko, tak jak mówiłeś, sprawdzaliście. Co trzeba sprawdzić, powiedzmy, zawczasu, żeby potem mieć spokojną głowę w momencie uruchamiania tego systemu?
Na pewno trzeba sprawdzić szczelność instalacji, żeby nigdzie nie było żadnych wycieków, ponieważ wtedy jest spadek ciśnienia i są straty po prostu w ciśnieniu.
Jak Państwo widzą, tutaj płynie strumyk, jesteśmy w najniższym miejscu i właśnie w takich obniżeniach terenu temperatura lubi płatać figle i spaść poniżej tej prognozowanej. Damianie, co jeszcze trzeba zrobić, powiedzmy, zawczasu, żeby ta instalacja była w pełni sprawna?
Na pewno trzeba dobrze ją sprawdzić. Na przykład, czy zraszacze pod wpływem ciśnienia wody obracają się, ponieważ gdy dostaną się jakieś drobinki piachu, ziemi, mogą one stać w jednym miejscu, nie obracać się i nie pokrywają
I wówczas tak jest, ten okrąg, ten, ten, ten okrąg pod, pod jednym zraszaczem będzie, będzie niepokryty lodem.
całego sadu. Tak, zgadza się.
Damian, jaki jest wydatek wody przy zraszaniu na tak, w takiej instalacji na hektar?
Przy zraszaniu zraszaczami E, Wydatek wody e, powinien wynosić około sześćdziesięciu tysięcy litrów na godzinę.
Na hektar.
Tak, na hektar.
A i musimy pamiętać, żeby mieć, żeby ta woda miała gdzie spłynąć. Mówiłeś, że tu jest ciężka ziemia i jeszcze e, ta instalacja nigdy nie chodziła, powiedzmy to w cudzysłowie, pełną parą i zachodzą obawy, że może tutaj być grząsko na drugi dzień.
E, tak, e, obawiamy się tego, e, że może być problem z wjechaniem następnego dnia do sadu, e, aby wykonać jakiś zabieg.
Zraszacze sprawne, wycieków nie ma, wszystko sprawdzone. E, teraz pozostaje nam tylko czekać, co powie nasza nieprzewidywalna pogoda.
Tak, e, czekamy teraz tylko na przymrozek.